Władysław Broniewski, Śmigus. Śmigus, dyngus, na uciechę, z kubła wodę lej ze śmiechem. Jak nie z kubła, to ze dzbana. Śmigus, dyngus dziś od rana. Staropolski to obyczaj, żebyś wiedział i nie krzyczał, gdy w Wielkanoc, w drugie święto, będziesz kurtkę miał zmokniętą. Odpowiedz teraz na pytania. Jak nazywamy drugi dzień świąt wielkanocnych i jaki zwyczaj jest związany z tym dniem? Co robicie tego dnia? Jakie emocje towarzyszą Wam podczas zabaw śmigusowych? O czym należy pamiętać podczas zabaw śmigusowych?